Tak cieszyła się kozienicka drużyna z Zielonego po tym, jak odebrała puchar dla najlepszych na Mazowszu w eliminacjach okręgowych Mistrzostw Pierwszej Pomocy Polskiego Czerwonego Krzyża. Zwycięską drużynę tworzyli Miłosz Tomczyk, Lena Nakończy, Jakub Cichowlas, Piotr Banaszek, Oliwia Wichterej i Antonina Różańska. Zanim jednak przyszedł czas na radość, należało wykazać się wiedzą i doświadczeniem w udzielaniu pierwszej pomocy na najwyższym poziomie. Mistrzostwa odbyły się w sobotę 11 maja na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad Jeziorem. Wzięły w nich udział drużyny z Warszawy, Ciechanowa, Płocka, Ostrołęki i Kozienic.
W tym roku podczas okrągłej takiej rocznicowej edycji Mistrzostw Pierwszej Pomocy, 30., mamy łącznie 6 drużyn. 4 drużyny są ze szkół średnich, 2 ze szkół podstawowych, tak żeby ci najmłodsi już mogli się wdrażać i próbować swoich sił. Jest to etap okręgowy, wojewódzki i zwycięska drużyna będzie reprezentowała nasze województwo na etapie centralnym.
Wśród szkół podstawowych nasze miasto reprezentowała drużyna z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 3, a w kategorii szkół średnich byli to reprezentanci z pierwszego LO imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach. Na uczestników czekało 6 stacji z różnymi przypadkami. Co warte podkreślenia, nie były to przypadki pojedyncze, tylko kilka różnych osób poszkodowanych w jednym miejscu.
Poszkodowani, którzy mieli drgawki, którzy mieli rany otwarte, stłuczone głowy, poderżnięte żyły. To było naprawdę coś, co robiło wrażenie. Ilość krwi, która się lała i cudowne pozoracje tak naprawdę, reakcje pozorantów mogły też trochę wprawić w osłupienie i natomiast młodzież rzeczywiście była bardzo dobrze przygotowana, poradzili sobie z tymi wszystkimi pozoracjami, akcjami. Także myślę, że to jest bardzo dobre też, dobra praca i samych opiekunów, nauczycieli, którzy tą młodzież przygotowują, ale też i takie opanowanie i tych ze średnich szkół, jak również i z tych ze szkół podstawowych.
Nad przebiegiem całości czuwali sędziowie, nauczyciele działający w Polskim Czerwonym Krzyżu, członkowie oddziału rejonowego PCK oraz druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych. Oceniano nie tylko samo udzielanie pomocy, ale również kwestie zadbania o własne bezpieczeństwo czy właściwe wezwanie pogotowia ratunkowego. Po kilku godzinach zmagań wyłoniono zwycięzców eliminacji okręgowych i tak w gronie szkół podstawowych ex aequo pierwsze miejsce zajęły dwie drużyny z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 3 w Kozienicach oraz ze Szkoły Podstawowej nr 155 w Warszawie. Wśród uczniów szkół średnich najwięcej punktów zdobyła drużyna z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach. Młodzież nie kryła radości, nastroje były wspaniałe.
Cudowne. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem całego przygotowania właśnie tutaj zaplecza.
I bardzo się cieszymy.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało nam się właśnie ten cel zdobyć. Bardzo się cieszymy.
Wymarzony, tak. No.
Wymarzony, dokładnie.
Na podsumowaniu humory dopisywały, choć jak mówili, łatwo nie było.
Ja na przykład mogę powiedzieć, że bardzo mnie zaskoczyła ilość przypadków na danej stacji, ponieważ 5 osób, jeżeli zobaczyliśmy, że widzimy 4 poszkodowanych, to było naprawdę trudno, żeby wszystko ogarnąć. I to było takie jedno z najtrudniejszych rzeczy, które musieliśmy opanować na stacji.
Podczas zawodów drużyną opiekowała się Karolina Reichel. Na co dzień młodzież ćwiczy pod okiem Edyty Tarczyńskiej.
Radość, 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 praca, ciężka praca, dużo motywacji, zaangażowania z ich strony. Jestem z nich bardzo, bardzo dumna i cieszę się, że w końcu się udało. Jest tylko jedna dziewczynka z klasy trzeciej, a wszystkie osoby w drużynie są z klasy pierwszej, więc to jest dla nas tak duży sukces, że pierwsza klasa i od razu mistrzostwo województwa. Bardzo się cieszymy z tego powodu.
Nasza drużyna w połowie czerwca będzie reprezentować województwo mazowieckie podczas mistrzostw na szczeblu centralnym. Drugie miejsce zajęła drużyna z Płocka, trzecie reprezentanci Ciechanowa, a czwarte młodzież z Ostrołęki. Wszystkim laureatom gratulacje przekazali dyrektor Mazowieckiego Oddziału Okręgowego PCK Honorata Krzywoń, Agnieszka Skóra, koordynator pierwszej pomocy z Oddziału Mazowieckiego oraz przedstawiciele Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Kozienicach Andrzej Byzdra i Anna Puzio. Laureaci w poszczególnych kategoriach otrzymali medale i puchary. Były też podziękowania dla szkół biorących udział w eliminacjach, a także dla osób zaangażowanych w organizację zawodów, czyli dla Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu, dla sędziów, pozorantów oraz tzw. duszków, którzy opiekowali się drużynami. Kozienice gospodarzem eliminacji okręgowych na szczeblu wojewódzkim były już po raz czwarty.
Lubimy tu wracać, bo jesteśmy przekonani, że jak już zaplanujemy sobie tutaj jakieś wydarzenie, to na pewno będzie zorganizowane na piątkę z plusem i w tym roku jest tak samo. Teren, gdzie jesteśmy, jest naprawdę przepiękny, więc stwarza bardzo dużo możliwości i dla drużyn, dla samych uczestników. Też w wolnej chwili miasto jest przepiękne, więc uczestnicy mogą pójść na spacer i pozwiedzać sobie miasto. Na pewno to nie są ostatnie mistrzostwa w Kozienicach. A oddział rejonowy naprawdę jest rewelacyjnym oddziałem. Pracownik pani Ania Puzio bardzo dobrze realizuje nie tylko tą działalność z zakresu pierwszej pomocy, ale ogólnie czy pomocy społecznej, czy współpracy z tymi najmłodszymi przedszkolakami, seniorami. Tak więc mamy taką pewność, że te działania są, że będą dobrze przygotowane.
Jako że były to jubileuszowe 30. mistrzostwa, był z tej okazji tort, którego pierwszy kawałek ukroił przedstawiciel zwycięskiej drużyny. A my gratulujemy wszystkim uczestnikom tych zmagań i trzymamy kciuki za drużynę z Zielonego podczas etapu centralnego, który jest zaplanowany na połowę czerwca w Lublinie.